Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale. Dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem i dziś pokażę Wam małe zakupy, ale nie kosmetyczne. Dziś będzie ubraniowo. Generalnie są to, powiem Wam, rzeczy, które kupiłam w miesiącu wrześniu i październiku, więc one trochę tutaj leżą i czekają na nagranie filmu. No ale wiecie, chciałam Wam pokazać nowe rzeczy, nieużywane, nie takie, wiecie, już znoszone. No i zacznę może od koszulki. Od koszulki, którą kupiłam sobie na wyjeździe, będąc w Bieszczadach. Ja jestem zakochana po prostu w Bieszczadach. Jest to piękny rejon naszej Polski. Na pewno będę jeszcze nie raz tam zaglądać i jeździć. No i przywiozłam właśnie sobie pamiątkę, jak widzicie, koszulka oczywiście z wilkami. Kocham te zwierzęta, to są piękne stworzenia. No i koszulka jest czarna z nadrukiem. Kupiłam oczywiście dwie. Jedną dla siebie, drugą mam dla męża, natomiast tą dla męża nie będę Wam pokazywać. Rozmiar jest tutaj najlepszy, dwanaście czternaście lat, więc śmieję się, że zaczynam się kurczyć z wiekiem. Koszulka kosztowała mnie trzydzieści chyba pięć złotych. No i dla mnie to jest taka, wiecie co, świetna pamiątka. Od czasu do czasu na pewno gdzieś ją założę i z przyjemnością w niej wyjdę. Natomiast kolejne rzeczy będą już kupione tutaj u mnie stacjonarnie. Jest tu też kilka rzeczy, które były kupione jeszcze przy stylowych zakupach, więc wiecie, całkiem sporo czasu już upłynęło od tych zakupów. I zaczniemy od butów. To są botki, które kupiłam w C C C. Jak możecie zobaczyć, na płaskiej podeszwie. Tutaj mają tylko jakieś z tyłu sznurowania. Jest zameczek z boku, więc wiecie, bardzo dobrze się nakłada te buty. Myślę, że się sprawdzą podczas chodzenia właśnie tej jesieni. Nie jest to jakaś skóra, myślę, że to jakaś ekologiczna skóra. Oczywiście Jennifery, koszt sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, natomiast ja miałam dwadzieścia procent rabatu do C C C, więc wykorzystałam. Oczywiście buty są na płaskiej podeszwie, no bo niestety ja obcasów nosić nie mogę. No i mam nadzieję, że będą wygodne i sprawdzą się tej jesieni. Następne rzeczy, jakie wam pokażę, to są rękawiczki. Oczywiście rękawiczki jeszcze trochę, no i trzeba będzie zacząć nosić. Te mam akurat z Sinsaya, szare, z takimi jakimiś dżytami. One kosztowały mnie dwadzieścia złotych i to jest taka bardzo przyjemna bawełna, ale delikatnie już ocieplona. Wiecie, ja idąc rano do pracy, niestety już jest zimno, trzy cztery stopnie, więc ręce marzną i to jak najbardziej mi się teraz przyda. Natomiast kupiłam sobie też takie rękawiczki dzianinowe. Istne szaleństwo, bo tu jest kolor taki miodowy, no i szary wiadomo, mam akurat szarą kurtkę, więc fajnie będzie pasowało. Tu jest komplet rękawiczek za dziesięć złotych, także myślę, że będą się fajnie sprawowały. No i dalej pokażę Wam dwa szaliki i moje szaleństwo kolorystyczne trwa. Bardzo długo zastanawiałam się właśnie nad takimi kolorami miodowymi. Nie do końca ja się lubię w ogóle z żółtymi odcieniami, jeśli chodzi o kolor.
Natomiast tu mam takie czyste szaleństwo. Jest to szalik, który kupiłam też chyba w Sinsayu za dwadzieścia złotych. Jest ogromny. No i jak możecie zobaczyć, jest właśnie w takim kolorze żółto-miodowym. Jest bardzo przyjemny, bardzo ciepły, idealny właśnie do otulenia się, jadąc rano do pracy czy wracając wieczorem. Niestety już mamy jesień, to taką dość późną jesień, więc mam nadzieję, że szaliczek będzie mi dobrze się nosił. No i jeszcze jeden szalik, ten już kupiłam sobie w szachownicy, ten mnie kosztował trzydzieści złotych. Jak możecie zobaczyć, dalej szaleństwo kolorowe trwa. Stwierdziłam, że czas trochę ożywić tą buzię. Ja mam czarną kurtkę zimową, więc myślę, że taka kolorystyka będzie fajnie wyglądała przy właśnie ciemnej kurtce. I szaliczek jest wykończony takimi pomponami. Mam nadzieję, że to jest sztuczne futerko, ale chyba tak, za tą cenę nie podejrzewam, żeby to było naturalne. I kolor, jak widzicie, jest też taki szaro-żółtawy. Bardzo mi się ten szaliczek podoba, on jest też mięciusieńki, jest dość długi, więc fajnie można się nim opatulić. No i teraz, kochani, co Wam pokażę? Zostały mi jeszcze trzy sweterki i spodnie. Spodnie oczywiście czarne, w formie jegginsów, kupione w C N A za osiemdziesiąt złotych. W ogóle ta rozmiarówka w C N A jest jak dla mnie tragiczna, ja tam nie mogę spodni na siebie dostać. Mam wrażenie, że tam jest zawsze jakaś duża rozmiarówka, ale tu mi się udało wyhaczyć rozmiar trzydzieści sześć. To są zwykłe, proste, jak widzicie, czarne jegginsy z elastanem, zapinane normalnie na guziczek, imitacja kieszeni jest z przodu, natomiast z tyłu kieszenie są normalne. No i zastanawiam się właśnie, czy nie kupić sobie jeszcze jednej pary, no bo jak wiecie, ja do pracy potrzebuję tylko czarne spodnie, żadnych innych ubrać nie mogę. A wiecie, jedna para spodni, no to jest trochę za mało, jak się pracuje codziennie, no bo wiadomo, jaki wypiorę, no to następnego dnia nie mam co założyć na siebie, a nie za bardzo lubię chodzić w spódnicach do pracy, a więc chyba pobiegnę jeszcze po jedną parę, są takie troszkę grubsze, cieplejsze materiałowo. I trzy sweterki. Jeden to jest jeszcze właśnie zakupiony przy stylowych zakupach. Produkt z Orsay. Trochę mi się wygniótł leżąc właśnie w torbie i czekając na nagranie. Emeczkę, koszt był tu bluzeczki sześćdziesiąt złotych, natomiast w Orsayu chyba było też minus dwadzieścia, jak dobrze pamiętam. Rękaw jest trzy czwarte, ja taki najlepiej rękaw lubię. Tu jest zakończony małymi guziczkami. Czerwono-biało-granatowa bluzeczka w paski, ja paski bardzo lubię. Też przyjemna, wydaje mi się, że to jest jakaś wiskoza z tego co pamiętam. Nie chce mi się teraz tutaj szukać, kochani, po metkach. Najwyżej Wam napiszę w trakcie filmiku, czy to jest rzeczywiście wiskoza. Bardzo przyjemna bluzeczka, czerwień ja u siebie lubię i mam nadzieję, że się sprawdzi właśnie w noszeniu.
I dwa sweterki z Sinsaya. Pierwszy to jest klasyczny biały z długim rękawem. Długość swetra jest taka właśnie sięgająca bioder. Dla mnie jest taka idealna długość, ja nie lubię żadnych crop topów. Nie mam już osiemnastu lat, żeby wiecie, brzuch odsłaniać. Natomiast bioderka lubię przykryte. Kupiłam sobie rozmiar M i cena jest czterdzieści złotych. Biały, klasyczny, taki wiecie, idealny. Nie za gruby, ale też już nie za cienki sweterek. No i jeszcze jeden, oczywiście kolor miodowy. Coś mam ostatnio parcie na szkło, na ten kolor, więc pewnie jeszcze się może na coś pokuszę. Czapka by mi się jeszcze przydała w takim kolorze, ale to muszę już coś dopasować do szalika. I model jest taki sam jak ten biały, rozmiar jest ten sam M K, czterdzieści złotych. Ja już mam, powiem Wam, takie chyba trzy sweterki z Sinsaya. Bardzo dobrze się noszą, nic się nie dzieje po praniu, więc stwierdziłam, że kupię sobie po prostu kolejne. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o zakupy ubraniowe. Jak widzicie, nie ma tych rzeczy sporo, dlatego że z zeszłego sezonu mam całkiem dużo swetrów, takich wiecie, cieplejszych. A jak wiecie, ja też sama sobie potrafię zrobić swetr, więc nie zawsze kupuję takich dużo zimowych rzeczy właśnie jeśli chodzi o swetry. No bo wiecie, sama sobie mogę wyciągnąć wełnę, druty i udziergać coś, co mi będzie odpowiadało. Kochani, ja się dzisiaj z Wami żegnam cieplutko. Przesyłam Wam moc buziaków i zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa, pa!